Cały czas szlak wiedzie w górę, a tutaj po prawej ściana pionowa lasu. Pięknie to wygląda. I cały czas mam pod górkę do schroniska na Śnieżniku. Dzisiaj nie idę sam. Turystka z przodu, turyści z tyłu, a ja na razie po środku.
Szlak na Śnieżnik przypomina mi znowu moje ukochane Taterki. Tam też są właśnie takie skałki, po których trzeba się wspinać. No a tu mielibyśmy pewnie piękny punkt widokowy. Mielibyśmy, gdyby nie to, że wszystko jest spowite mgłą. Ale dzięki temu jest z rana chłodno i, i mogę spokojnie zdobywać Śnieżnik. A podejście jest długie, monotonne, no i miejscami dosyć strome. No i jest schronisko na Śnieżniku. Jest, tylko że ledwie go widać z tej mgły. Wypiłem kawę, zjadłem szarlotkę, uzupełniłem w ten sposób kalorie. No i teraz schodzę ze schroniska pod Śnieżnikiem do przełęczy pod Śnieżnikiem. A wokół, jak widać, wszystko spowite w gęstej mgle. Nic, nic nie widać. Ale dobrze przynajmniej, dobrze przynajmniej, że nie pada.
No i proszę bardzo. Informacja turystyczna P T T K, Lądek Zdrój, cztery godziny piętnaście minut. A mamy godzinę dziesiątą. Wynikałoby z tego, że w Lądku będę około godziny czternastej z minutami. Hmm, to trochę za wcześnie, żeby osiąść w bazie noclegowej. No nic, zobaczymy. Na razie idziemy. To jest jeszcze jednak cztery godziny drogi. Na pewno muszę dojść do Lądka Zdrój. Tam chciałbym zjeść jakiś porządny obiadek. No i co dalej, to, to się na miejscu zastanowimy. Na szlaku na Czarną Górę też pozostałości ostatnich opadów deszczu, choć podejrzewam, że tutaj to szlak pewnie nigdy do końca nie wysycha. No nic, trzeba obejść bocznym torem i idziemy dalej. No i wspiąłem się na Czarną Górę. Jeśli dobrze zapamiętałem, to tysiąc dwieście trzydzieści sześć metrów nad poziomem morza. No, szkoda, że, że mgła jeszcze nie opadła, bo stąd na pewno byłyby kapitalne widoki. No ale trudno, nie można mieć wszystkiego.
Zszedłem z chmur na ziemię i pojawiły się widoki. Gdzieś te mgły opadły i mamy piękną panoramę dookoła. No, pogoda jest naprawdę na taką wędrówkę wręcz wymarzona. Nie ma deszczu, nie ma słońca. Jest chłodno, przyjemnie. Nic, tylko spacerować. Po wyjściu z lasu pojawiają się pierwsze zabudowania wsi Kąty Bystrzyckie. Stąd już jest niedaleko do Lądka Zdrój. Prawdopodobnie miejsca mojego dzisiejszego odpoczynku.
Mimo że pora jest wczesna, bo dopiero po godzinie trzynastej. W Lądku będę pewnie około piętnastej, może troszkę przed piętnastą, ale nie ma sensu się forsować. Odpoczynek też jest ważny, zwłaszcza że dzisiaj najpierw było sporo metrów w górę, a potem bardzo, bardzo dużo metrów w dół. No i, i kolana to odczuwają, więc też muszą sobie odpocząć, bo nie sztuka, żeby się zajechać, tylko żeby do celu dojechać.
Nie ma takiego miasta Londyn. Jest Lądek, Lądek Zdrój. Tak.
Londyn, miasto w Anglii.
To co mi pan nic nie mówi?
No mówię pani właśnie.
To przecież ja muszę pójść i poszukać. Zobaczyć, gdzie to jest, cholera jasna.
Słuchaj.
I przede mną tam w oddali, za drzewami, centrum miasteczka Lądek Zdrój. A ja już jestem na obrzeżach tej miejscowości, o czym informował mnie wcześniej znak. Nie podobało mi się w Lądku Zdrój. No może ryneczek fajny. Nie mogłem też znaleźć jakiejś restauracji, żeby zjeść jakiś obiad dwudaniowy. Zjadłem tylko Danie kebab u naszych ciemnych przyjaciół i, i zdecydowałem się poszukać kwatery w Orłowcu. Zaklepałem sobie kwaterę w Orłowcu i, i jestem właśnie w drodze na Orłowiec. Jeszcze jakieś cztery, cztery i pół kilometra mi zostało. Myślę, że jakaś godzinka i powinienem być na miejscu.